Siemanko wszystkim, witam na swoim kanale. Dobra, jeszcze raz. Siemano wszystkim, dzisiaj zrobimy typowanie na Clout MMA. Ogólnie myślę, że ciężko tutaj jest tak mocno wytypować, bo ostatnia karta na Fejmie była łatwiejsza do wytypowania. Znaczy łatwiejsza. Coś tam siadło, coś nie siadło, nie? Ale bardziej tych ludzi kojarzyłem, nie? Tutaj jest część ludzi, których za bardzo nie znam, albo nie wiem, co się po nich spodziewać. Więc jeżeli obstawiasz pieniążki, sugerując się moim typowaniem, to raczej odradzam. Dobra, to pierwsza walka. Rekordzista kontra Boro. Z tego, co tutaj widzimy, to w MMA się będą bili. Ten rekordzista jest skubany mocny gość, ale z tego, co słyszałem, no to ten Boro jakieś tam doświadczenie ma w tym MMA.
Boro to jest chyba ten, co walczył tam z ośmioma naraz, czy tam z dziewięcioma?
Z 10, no, znaczy no po kolei oni tam wchodzili.
10, 1 na 10. Nie naraz, ale po kolei.
A, no po kolei, no.
No ale to wiesz, jakieś takie siuśki były, nie?
Ale no nie wszyscy, ale rekordzista to rekordzista i tutaj 100% na niego, nie?
No to fakt.
Wiesz co? A ja bym postawił mimo wszystko na tego Boro. Rekordzista jest faktycznie mocny, nie? I on już zaskoczył nieraz. Poczekaj, bo on...
Ale zobacz, zobacz, z kim on się bił.
Rekordzista z kim się ostatnio bił?
Z Mańkowskim? Czy... Czekaj.
Kurwa, poczekaj, on się bił z jakimś... A z Szulim się chyba bił, czy nie?
Z Szulim właśnie.
I on wygrał z Szulim, ale to była chyba stójka typowo też, nie?
No właśnie.
Tylko ja nie wiem jak Boro, czy Boro, gdzieś słyszałem, że on jakieś takie doświadczenie ma, tylko nie pamiętam, czy to w MMA, czy w boksie on ma to doświadczenie, bo jeżeli w boksie, to niewiele to zmienia, jeżeli w MMA ma to doświadczenie, no to rekordzista ma fajną ksywę, no ta.
Mhm.
Jeżeli w MMA, no to Boro, nie? No to zróbmy tak, że Lexon niech postawi na...
Nie no, ale zobacz, tak. W MMA wygrał z Pająkiem, jak dobrze pamiętam.
No.
Czekaj, to było w MMA?
No.
Chyba tak. Na Cloucie jedynce.
No.
To wygrał z Pająkiem. Pająk jest jednym z lepszych gości, co tam MMA też ćwiczyli.
Mhm.
Mimo że ostatnimi czasy tego nie pokazywał jakoś, ale cały czas Tajlandia, obozy i tak dalej. Jego brat tam mistrz Tajlandii, mistrzem jest w Muay Thai.
No.
No, wygrał z Hasanem, który Hasan też bardzo dobrze się tam właśnie bił i tak dalej. Fakt faktem to było 2 lata temu.
Przekonałeś mnie. No stawiamy na rekordzistę, nie? Tak mi się wydaje. Ty też, Maciek, na rekordzistę?
Tak, no, zdecydowanie.
Dalej. Lizak, Sequento. Zdecydowanym faworytem jest Lizak. Oni się też biją w MMA.
No i raczej tak.
Wydaje mi się, że Lizak go zje, no.
No i po kursach no też jest zdecydowanie Lizak. Ja też wytypuję Lizaka, ale powiem wam tak. To nie jest tak, że Sequento nie ma szans. Zależy, bo jak Sequento wjedzie na maksa w niego od razu, ale tak, jakieś, bo tam jest spora też różnica wagi, to jest 21 kilo, nie?
No jak jakiegoś weselniaka trafi, to tak, może być.
Przynajmniej tutaj, nie? To jest ponad 20 kilo różnicy, to jest duża, duża różnica, a Lizak no raczej wiesz, no nie, no on jest takie chucherko, nie? No jest szczupły gość, więc myślę, że jeżeli knockout by tu jakiś miał pójść, no to raczej od strony Sequento do Lizaka, no ale ten Sequento też nie jest wybitny, nie? Jak Sequento stwierdzi, zacznie za dużo kalkulować, to totalnie nie ma szans, nie? On musi w niego wjechać.
Nie, ja myślę tutaj akurat z racji tego, że Lizak ma dużo bycie i w sumie MMA i tak dalej.
No.
Nawet <laughs> wystarczy popatrzeć Kalafiore. Jak widzisz gościa z kalafiorami, to dalej po prostu.
<laughs> Nie.
Bo cię rzuci o maty i Będziesz jajami je maty.
Ja myślę, że zdecydowanie. Tak, ja myślę, że zdecydowanie tutaj Lizak, nie? No jedyna szansa dla Sequento to jest taka, żeby wjechał i trafił.
No, Lizak tam mocno w parterze, co nie? Jak on, a Sequento raczej w parterze się nie będzie w stanie obronić, więc jak Lizak go tam się pozwija, to nie ma szans raczej, mi się wydaje.
Mhm. No to stawiamy na Lizaka, no tu jesteśmy, tu się ze sobą zgadzamy. Dalej, Bestia strollowany. Możecie zacząć teraz wy.
No co, Bestia, tam jakieś akcje były ze sterydami i tak dalej, że tam niby pourywane biceps, tricepsy i te sprawy. Mi się wydaje, że Bestia się spompuje, a Strollowany pomimo tego, że ma tam tą wagę niby dużą, to mi się wydaje, że Strollowany jest szybszy, on go tam kurde poskłada.
Myślisz?
Bestia jest taki mega sztywny i ma, mam wrażenie, małe zakresy, jeżeli chodzi o bicie się i mi się wydaje, że Strollowany go tam porobi.
No.
Ja jestem za Strollowanym.
Kurde, to ja bym nie, ja bym powiedział, że Bestia, mimo wszystko. No co, no waga niby po stronie strollowanego, ale to nie można tutaj patrzeć na wagę, no bo
Ale zobacz
No tak, no.
zdecydowanie ten gościu będzie silniejszy.
zasięg, jaki on ma. Wzrost 1,90 m.
A jaki zasięg, bo tutaj nie widzę tego zasięgu, że...
No, zasięgu tutaj nie masz, ale z tego, co patrzyłem na face to face, jak oglądałem, to dużo, dużo większy ma strolowany to po pierwsze.
No.
A co to jest w ogóle to? MMA czy?
Ale ty poważnie mówicie, że strollowany to wygra?
No.
No ma szansę.
MMA.
No chłopie, to jest stary pierdziel jakiś w ogóle.
MMA. No nie wiem, no ten Bestia się bił już, no to ma 3-0 rekord, nie? On tam wcale tak się źle nie pierdalał, nie? No to dobra, zróbmy tak. No ja stawiam kupon, to ja se postawię na tego, a zobaczymy potem, komu to siądzie. Ja postawię na Bestię, wy mówicie, że ten strollowany bardziej. No to no ciekawe, no nie jest tak, że ja go totalnie wykluczam, ale myślę, że są walki bardziej close niż jak ta. Tu moim zdaniem będzie na Bestię. Siła będzie większa po jego stronie. A jeszcze oni się w MMA jak biją, jak tamten go złapie, to już... Chociaż no ten strollowany jest taki niby grubasek, ale on jest taki sprytny, nie? Już pokazał nieraz. Dobra, dalej. Omielańczuk, King Kong. No to ja z tego, co słyszałem, no to ten znaczy ogólnie, no ten Minda no nie jest złym fighterem, tak? Ale no myślę, że to tutaj jest...
Ech.
Omielańczuk jest zdecydowanym faworytem chyba, nie?
Słuchaj, Omielańczuk, UFC One Championship chyba też, jak pamiętam.
No to jest już inna klasa, wydaje mi się, zawodnika, nie? Mimo wszystko. Także ja bym powiedział tutaj zdecydowanie Omielańczuk. Dalej. O, ten, co na niego patrzeć nie mogę. Cios i prezes Fen.
Nie no, to jest tak samo jak z Najmanem może być, ale prezes wygra.
Ale... Tak, ale obstawmy. Obstawmy, zastanówmy się.
Ale prezes wygra.
Aha, okej, że mówisz...
Znaczy już nie prezes w sumie.
No tak, już nie prezes Fen, no.
Bo
A, sam prezes został, faktycznie, już nie prezes Fen. <laughs> No to tak. No ja strasznie nie trawię tego ciosa, nie? No on mi tak działa na nerwy. I to nie dlatego, że go wszyscy nie trawią, to ja też go kurwa nie trawię. No tylko jest... No jest taki gościu przerąbany strasznie, nie?
W sensie on tam, to jest jakaś p***czka mi się wydaje, jak tak oglądałem tam jakieś tam walki, że on pierdzielał albo nie dostał ciosa, a już krzyczy ała, ała, no jakby nie wiem, wydaje mi się, że on jest taki, to jest taki aktorzyna, on niby jest tam nie wiadomo ten, ale mi się wydaje, że jakby no to jest p***czka totalnie, co nie?
Taki... No były tam, no były. No niby tam było coś tam. Tak.
Więc raczej obstawiałbym tutaj jednak prezesa. <laughs> Chociaż kurde prezes też wiekowy.
No ale ten prezes też nie jest, wiesz, no.
No też jest wiekowy.
No, to też nie jest jakiś wybitny fighter, nie? No ja powiem wam, że nie wiem.
Kurde, ciężko.
Ja bym tą walkę, normalnie to bym ją skipnął, bo tu ciężko ocenić. No ale jeżeli musimy postawić, no to k***a, nie wiem. Dobra, nie, no ten prezes, ja daję prezes, bo ja tego ciosa nie trawię totalnie już.
Nie no, prezes. Znowu zasięg, waga.
No, patrząc niby na to, no to tak, no.
I też ma piźnięcie ogólnie, nie?
No niby tak, dobra, to w końcu na prawą stronę coś, ale póki co to w sumie stawiamy cały czas na faworytów, nie? Dobra, może się to dalej zmieni. Major SPZ z Buku. Ja, jeżeli macie jakieś informacje, to mówcie, ja totalnie nie mam informacji.
Brak.
Nie, ja totalnie nie mam tutaj, że tak
Bo
Ja bym szczerze, no
powiem, informacji.
ogólnie do skipa to by poszło najlepiej.
ogólnie tak, ogólnie do skipa, tak też tak mi się wydaje, ale to dla mnie to jest totalnie 50 na 50, więc postawiłbym na tego, na kogo jest lepszy kurs, no to wziąłbym se, znaczy w sensie, że więcej można wygrać, to bym postawił na Zbuka, nie? Ale to totalnie, no nie wiem w jaką stronę to może pójść. Dalej, Margaret Królowa, no myślę, że tu się wszyscy zgodzimy, że no Gocha k***a, no nie ma już szans, nie? No ta królowa, no ona wybitna nie jest, ale no pokazała, że ma wyższe zdecydowanie umiejętności niż Nikita, z którą Gocha wygrała, no ale no Gocha to Gocha, no już, no nie wygłupiajmy się, no wydaje mi się, że Gocha nie ma szans.
A ja nie widziałem w sumie, jak walczyła ta cała Marianna.
Gocha? A, Marianna.
Nie, ta królowa.
No, tam, wiesz, no nie było jakichś wybitnych umiejętności, siły w tych ciosach też raczej nie było, no ale myślę, że na Gochę to śmiało wystarczy, wiesz? <laughs>
<laughs> No tak, no mi się też tak wydaje. Choć wiesz to, wiesz jak to jest, jak wiedzie, to nie wiadomo, co się może polać. Chociaż u kobiety jest tyle, że nawet tam jakby trafiła, to raczej nie złoży, więc wydaje mi się, że tutaj finalnie i tak chyba wygra królowa.
No właśnie, no właśnie. No ta Schreiber mi się też wydaje taka bardziej ogarnięta. Ty, Lexon, też tak myślisz?
Aha.
No to stawiamy na tą Schreiber, czyli znowu lecimy za tym faworytem.
No chyba, że jakoś tam trafi, ale...
O! Teraz mamy w sumie ciekawą walkę. Crazy z Wielkim Bu.
No to ja i tak mam swojego faworyta tutaj.
No, że Wielki Bu, nie?
Wielki but, nie?
No, Buła ogólnie mocny, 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 bardzo mocny zawodnik.
A oni się w czym... A tyle, że oni się biją w K1. Gocha też zapomniałem powiedzieć, też się bije w K1.
No tak. Ogólnie tak.
Ale to nie ma znaczenia w zasadzie żadnego.
Dawid Crazy, no, jest kotem ogólnie.
No jest kotem, no ja go to lubię.
Jest kotem, w porównaniu do syna, no to...
Ale poczekaj, bo on zremisował walkę w K1 z tym. To też na to trzeba zwrócić uwagę. Kurde, z kim on zremisował tą walkę? Też przecież z tym totalnym szefem. Z profesjonalnym fighterem. Nie pamiętacie?
Boże.
Tomasz Sarara. I on z nim chyba zremisował walkę.
No ostatnią.
Tak, z Sararą zremisował, a z Kubiszynem przegrał.
A to przecież jest... A to jest... Ta, ale stary Sarara to jest chyba profesjonalny kickboxer, nie?
No tak, mistrz.
Chyba że coś p***bałem, ale wydaje mi się, że tak. No to...
Tak, były mistrz.
No ale no tak, no ogólnie to staję trochę w obronie tego Crazy'ego, ale finalnie też postawię na Wielkiego Bu. No bo
Ale to też może być, wiesz, jakiś cios i...
ogólnie Wielki Bu, no to widać, on jest wielki, wielki chłop.
No jest wielki.
No <laughs> wielki chłop.
<laughs>
Może inaczej, gdyby Crazy się bił z takim wielkim gościem, ale nie byłby to wielki Bu, tylko jakiś po prostu taki, wiesz, no-name'owy chłop, jakiś ochroniarz czy coś, to bym powiedział, że Crazy, nie patrzyłbym tak na warunki fizyczne. No ale wielki Bu, no to no, jednak ma już jakiś tam rekord, no i on się potrafi bić, nie? Więc ja myślę, że...
Zgadza się, dlatego no tutaj chyba nie ma co gadać dłużej, raczej wielki Bu.
Ta, wielki Bu. No, dziewiąta walka, dwie nam zostały. Muran, Cesarz. Ja to nie wiem, nie? Rzut monetą.
<laughs>
Rzut monetą to jest, chłopie.
A,
Nie, szczerze, chyba
Chuj Delma, Delma wygra, chłopie.
Kto?
nie.
Delma.
Kto wygra? Muran?
No Delma.
Kto to Delma jest? Czemu Delma?
To jest Delma.
No kurwa NAJMAN.
Myślisz, że NAJMAN? Mi się wydaje...
<laughs> No tak.
Oj, przecież ta stara gangrena nie ma w ogóle szans, nie?
Faktycznie Delma. <laughs>
Szczerze, właśnie mi się wydaje, że nie, no ten NAJMAN to on w tych frikach to takie gówno odpierdziela, że mi się wydaje, że tutaj chyba bardziej jakby Muran podejdzie do tego bardziej na poważnie niżeli NAJMAN, a NAJMAN tylko przychodzi po pieniądze tak naprawdę, więc mi się wydaje, że tu może pójść tak, że znowu NAJMAN odda walkę standardowo, jak on to robił, już miał w zwyczaju kilka razy, więc wydaje mi się, że tutaj NAJMAN to raczej już mu na rekordzie nie zależy.
Skrzywiłem się trochę, bo zobaczyłem, że NAJMAN ma 22-19. Ja nie wiedziałem, myślałem, że on ma na minusie jakiś rekord.
Chłopie, to jest Sigma.
Nie no, ja powiem szczerze tak. Biorąc pod uwagę te walki Najmana, które my znamy, czyli już z tych freak fightów, no to często bywało tak, że on te walki wyglądało tak, jakby bardziej oddawał, nie? Ten Muran, no jest jaki jest, no ale no twardy jest, nie? Od tego tańculi przecież pamiętam cały czas tą walkę w tej klatce rzymskiej, no to dostał pój tych bomb, no i się utrzymał, nie?
No.
Więc wydaje mi się, że tutaj charakterem może to Muran zrobić.
No, też tak mi się wydaje właśnie, dlatego to ja bym stawił na Murana.
No to tak, ja stawiam Muran, Maciek stawia Muran, Just stawia Cesarz, NAJMAN, Alekson?
NAJMAN.
Też NAJMAN, no dobra.
Sigma.
Ale ogólnie to też jest walka, której ja bym nie obstawiał, nie? No to myślę, że każdy z nas by się z tym zgodził, nie?
No, to fakt.
Że to chyba może być taki random.
To w ogóle są takie walki, których raczej ciężko jest obstawić, żeby tak serio.
No właśnie chodzi o to, że chciałem to typowanką zrobić, bo tak sobie stwierdziłem, że oglądam te friki, nie? To sobie już będzie wyciągnąć te typowanka, coś wrzucimy na tego YouTube'a, coś wrzucimy na TikToka. Ale no mówię, zrobię, ale ta karta na tym cloucie teraz to jest bardzo ciężka do oceny, nie? No i main event Lexi, Linkimaster, Linkiewicz. No ja myślę, że to będzie to do jednej brameczki, nie? Że będzie Linkiewicz.
Linkiewicz, no. Pomimo wszystko, No Linkiewicz raczej jest chyba ciągle w treningu, więc wydaje mi się, że tutaj nie ma co gadać.
Tak, Linkiewicz ma niby 5-3, no ale ona w tym 5-3, to, znaczy w tych trzech przegranych to chyba są dwie z tą Lil Masti, tak? Więc no tamta też była konkretną fighterką i myślę, że jak na warunki kobiecego freakowego MMA, nie?
No, chyba tak.
Więc no ja myślę tutaj, że Linkiewicz tu chyba nie ma co się jakby długo, długo rozwodzić, no. Bo ta Lexi nie jest może jakaś tragiczna, ale no nie jest wybitna.
Zgadzam się.
Mi się wydaje, że ta Linkiewicz jest zdecydowanie lepsza. Po prostu, po prostu. Lexon Just, wy jak?
Link.
No to chyba każdy na to Linkiewicz. A, bo tu nie postawiłem, to bym stawiał na Murana. A w ogóle było, większość osób stawia na Murana też. No w sumie to postawiliśmy tak, podsumowując, że postawiliśmy na teoretycznie wszystkich faworytów, poza tym z Bukiem z Majorem, bo dla mnie to totalny random, to sobie postawiłem na tego z Buka, jak już musiałem. Czyli przy stawce 10 zł niby 278, ale szczerze ja to bym w ogóle tego nie stawiał, bo tutaj a może jakieś pojedyncze walki, nie?
Mhm.
Tak na poważnie to może by się, może można, nie wiem, postawić może na Lizaka, ale to też no nie będzie jakiegoś wybitnego kursu, nie?
Tam nie ma praktycznie kursu, no tam za dużej zwrotu nie ma za dużego.
Tak, na Omielańczuka myślę, że można postawić, na tą Królową można postawić, Wielki Bu Załęcki, no ja myślę, że tu na tego Wielkiego Bu też chyba można, no i na Linkiewicz można postawić, a reszta to skipa.